Halo, halo, raz, dwa, trzy. Powinno być mnie słychać, powinno być wszystko w porządku. Eee... Generalnie wygląda to tak. Eee, to, co jest w tytule, no to dzisiaj będziemy się ścigać. Dzisiaj odpaliłem Assetto Corsę. Eee, mam wyścig jednej ligi, także dzisiaj pojedziemy sobie w czterdziestopięciominutowym wyścigu British Touring Car Championship, eee, czyli takich właściwie przerobionych aut drogowych eee, na torze Donington. Nie wiem, czy, czy ktoś z was kojarzy ten tor, ale nie musi. E, ten tor wszy-, wszystko, wszystko pokaże, ponieważ e, ten wyścig składa się z pięciominutowych, tak jakby, mm, pięciominutowej rozgrzewki, a później mamy dwadzieścia minut kwalifikacji i potem czterdzieści pięć minut wyścigu. Dobra, chyba jestem.
Ej, kurde, gdzie ci wszyscy ludzie tutaj?
To pojechali. Dobra.
Wyjechali.
Ojejku, ale aż... Ale żebym za-, zrobił zakręt, nie ma co.
Już jedziesz.
Ta.
Faktycznie.
Pierwszy zakręt oczywiście tradycyjnie po trawie.
No, no, żeby troszkę opony sobie natrzeć trawą.
Mhm.
No, ja tak lubię przyhamować wcześniej, także też uważaj.
Dobra.
Ja nigdy nie, nie, nie ten. Warto by było kiedyś sprawdzić, jak to auto się rozpa- rozpędza.
Ej, spadliśmy. Sp-, spadliśmy.
To dobrze.
Mamy trzynaste piętnaste.
O kurde. Ale to i tak na kwalifikacjach mieliśmy dalsze. Chyba. Prędkość. Dobra, już.
Dobra, powodzenia życzę.
No to nawzajem. O, ruszył ktoś.
Oj, beznadziejny start w moim wykonaniu.
No mi w miarę wyszło. Ta Giulietta nie ma trakcji po prostu na niskich prędkościach.
Nie, ja zaspałem.
A, ktoś tam koło ciebie za szybko wystartował, więc...
Wiem, wiem, widziałem.
Już wypadek. Także uważaj.
Kolejny.
No.
Zwiedzający krajobraz.
O jak we mnie.
O, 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 o!
Walnęła menda we mnie jakaś, no.
No gościu, ten kulik w tym Audi to kurna zamula.
<laughs>
Co ciekawe, to nie jest Filip, kurwacz. Co za baran.
A ty przede mną w ogóle je, się znalazłeś.
No ja cię wyprzedziłem, no. Oj, dostałem właśnie...
W którym momencie? Wtedy co?
Tak, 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 wtedy.
Wiem.
O, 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 kur...
Ja cię pierdzielę.
Ale tutaj się, się, się naprawdę się, się rozwijają. Dobra, go, go, go! I zaraz kolejny, pewnie.
No. Bo są ściśnięci wszyscy.
Już żółta flaga. Oj, ale...
Taki ścisk. O, widzę cię już.
<laughs> A ci się zderzają po prostu.
No nie, no to przecież to jest, to jest gorzej jak...
Gorzej jak w Racing.
No.
No, przykleił się do ciebie.
No i ja wy-, wyprzedziłem tą Astrę przy okazji.
Mhm. A no, faktycznie, jest tam jakaś Astra.
A mi zamknął wewnętrzną, kurna. Się bałem, że w niego przypieprzę. No ale jeżeli takie błędy będzie popełniał... On ma za mocno, za, ma za, za mocno hamulce ma ustawione, bo mu blokuje koła często.
O, jeszcze. Mhm.
Ktoś tu nie ustawił sobie siły hamowania.
Albo ustawił, wiesz, na, yy, na niezużytych oponach, tak na granicy już.
No.
Ciekawe, jak tam na, na innych splitach akcja wygląda.
Ojejku, serio? No tutaj wcześniej hamuje na tą prostą.
Mhm.
Dobra, mam go, mam go.
<laughs>
Oj, ale żeśmy ścieli obaj. Aj.
Widzę tam.
Nie wiem, gościu, zrób salto i... O, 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 o! Chyba źle wyszedł z zakrętu, ale nie jestem pewien.
Ty, fer... Ty na, ostat...
Co?
na, na ostatnim zakręcie wyprzedziłeś w Fair Racing kogoś.
No wiem, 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 wiem.
No to teraz jest ten moment. <laughs>
O nie, no kur... Nie, czekaj. Okej.
O Jezu, sorry, sorry, przepraszam. Dobra, kurna. Shit. Nie. Dobra, szósty jestem. Fuck. Ależ walka to z tym ostatnim gościem.
No, no. Ale to jest, kurde, patrząc po tych czasach prekwalifikacyjnych, to jest świetny wynik.
Jeszcze... Jeszcze ten, jeszcze na ostatnim zakręcie chciałem go wziąć po wewnętrznej, ale prze, przestrzeliłem całkiem hamowanie, nie?
O, jak w siebie tam wjeżdżają.
Ej, ale ja nie mogę na trawie, na trawie tutaj boczków robić.
Na wstecznym.
Jak na wstecznym? A, da.
No, ja na wstecznym robiłem.
Dobra.
To będzie nasze, na, nasza teamowa cieszynka.
<laughs>
<laughs>
O kurde, dobry wyścig, dobry wyścig.
Dobry, no to, no to, to są emocje.
Ah, dobra. Także dziękuję wszystkim, którzy byli na streamie. Wynik zarąbisty w mojej opinii.
Nie no super, no przecież jak mieliśmy siedemnasty czas w prekwalifikacjach, to było wciąż dobrych kierowców.
No. No, a do, do, dojechaliśmy, dojechaliśmy sześć siedem. Stary.
No. No, klasa.
Dobra, to dziękuję wszystkim, którzy byli na streamie.
Klasa.
Kij, kij w oko wszystkim, którzy nie byli. Eee, no i co? Czołgiem i do usłyszenia.